Pogoda nas nie rozpieszcza, ale cóż, nie poddajemy się. dziewiątego października dwudziestego piątego roku i znaleźliśmy w Lasku Mogilskim grzybka bardzo trującego, zawierającego, zawierającego muskarynę, tak to się chyba nazywa. A grzybówka, grzybówka różowa, bo to o niej mowa. Grzybek bardzo trujący, za-, rosnący od lata do października. Grzybka już pokazywałem na kanale, ale niestety sprzęt jaki był, taki był i zakłamywał kolory. Tutaj już troszeczkę, już troszeczkę jest lepiej z tym. Te grzybki rosną w lasach liściastych, mieszanych na wapiennych glebach. Kolor tego grzybka, jak sama nazwa mówi, grzybówka różowa, jest taki jasno-różowy, różmajtkowy to można nazwać. Grzybek, jak wspomniałem, trujący, osiągający około dziesięć centymetrów wzrostu, kapelusz około trzech do czterech, z tego co widać, raz, dwa, trzy, no trzech tutaj. O, kilka zdjęć jeszcze porobimy. Udało się, tak jak mówię, udało się mimo pogody znaleźć tego grzybka. Kolor, mam nadzieję, już nie będzie zakłamany. Będzie można porównywać już z wersjami atlasowymi. Statystycznie odnotuję, że grzybka tego spotkałem dopiero drugi raz i praktycznie w tym samym miejscu, w Lasku Mogilskim. Ja się już będę z wami żegnał, uciekał, bo coraz mocniej pada. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Wiem, zanudzam, no ale cóż, na sam koniec. I tak nikt tu już nie dochodzi z oglądaniem. No, a tak naprawdę do zobaczenia gdzieś na trasie. Cześć.